W życiu niektórzy mężczyźni różnią się od innych. Przyciągają uwagę otoczeniem, do którego wchodzą, ale nie osiągają tego krzycząc i popisując się, osiągają to po prostu swoją obecnością. Kobiety czują do nich naturalny pociąg, ale nie wiedzą dokładnie dlaczego. Oto siła ukrytych nawyków, które przenikają do podświadomości. Mężczyźni, którzy nie znają tych nawyków, nie są w stanie osiągnąć pożądanych efektów, nawet jeśli próbują latami. Ale ci, którzy wiedzą, naturalnie przyciągają uwagę kobiet, są szanowani i prezentują silną postawę w każdym aspekcie życia. Czym więc są te nawyki? Dziś porozmawiamy o ukrytych cechach, o których większość mężczyzn nie wie, a które kobiety uważają za bardzo atrakcyjne. Jeśli chcesz spojrzeć na życie z innej perspektywy i poznać sekret prawdziwej atrakcyjności, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Ponieważ tutaj znajdziesz informacje, które pozwolą ci wyjść poza codzienność. Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. Tajemny nawyk numer jeden – bycie emocjonalnie niezachwianym. Świat zewnętrzny pogrążony jest w chaosie. Ludzie biegają w panice, dają się ponieść emocjom. Ale są tacy ludzie, którzy pozostają niezachwiani nawet w środku burzy. To właśnie ten typ mężczyzn wydaje się kobietom naprawdę atrakcyjny. Kobiety podświadomie szukają silnego schronienia. Mężczyzna, który jest niestabilny emocjonalnie, nie będzie budził u nich zaufania. Mężczyzna, który wpada w panikę, traci panowanie nad sobą i łatwo się załamuje, straci swoją atrakcyjność. Ponieważ kobiety czują się bezpieczniej w towarzystwie mężczyzny silnego emocjonalnie. Stoicy nazywają to ataraksją. To znaczy, że nic nie może tobą wstrząsnąć. Kiedy ktoś cię krytykuje, kiedy kobieta cię testuje albo kiedy życie się nie układa, po prostu się uśmiechasz i idziesz dalej. Bo wiesz, że reagowanie jest oznaką słabości, utratą kontroli. Bycie niezachwianym mężczyzną oznacza nie tylko bycie atrakcyjnym, ale i silnym. Prawdziwym urokiem jest umiejętność zachowania spokoju nawet w chaosie. Pamiętaj, że potężny nie jest tym, który najwięcej mówi, jest najmniej wstrząśnięty. Tajemny nawyk numer dwa. Niewidzialna moc, korzystanie z cichego autorytetu. Prawdziwa władza leży w rękach tych, którzy działają cicho, a nie tych, którzy krzyczą. Ponieważ autorytetu nie ustanawia się podnosząc głos, lecz dając go odczuć swoją obecnością. W podświadomości kobiet najsilniejsi mężczyźni to nie ci, którzy mówią najwięcej, ale ci, którzy mówią najmniej i są najbardziej skuteczni. Niektórzy mężczyźni nieustannie się popisują, gadają przy każdym kroku i wykonują przesadne ruchy, aby zwrócić na siebie uwagę. Ale naprawdę atrakcyjni mężczyźni mają cichy, ale głęboki wpływ. Zdobywają szacunek nawet nie mówiąc ani słowa. Siedzą w kącie pokoju, ale wszyscy są świadomi ich obecności. Oto efekt niewidzialnej mocy. Kobiety podświadomie wyczuwają energię mężczyzny.
Mężczyzna, który ciągle szuka aprobaty, za dużo mówi i stara się coś udowodnić, wydaje się słaby. Natomiast człowiek, który ostrożnie dobiera słowa, milczy, gdy jest to konieczne i zabiera głos tylko w ważnych momentach. Taki człowiek w sposób naturalny umacnia swój autorytet. Prawdziwe przyciąganie polega na pozbyciu się nadmiaru i powrocie do istoty rzeczy. Istnij poprzez swoje stanowisko, a nie poprzez mówienie. Ponieważ cicha pewność siebie jest silniejsza niż setki słów. Pamiętaj, że najsilniejszy nie jest ten, który najwięcej mówi, to człowiek, który nie musi rozmawiać. Tajemny nawyk numer trzy. Ulepszaj się dla siebie, nie dla kobiet. Wielu mężczyzn opiera swoje życie na zdobyciu akceptacji kobiet. Ubierają się lepiej, chcą zarabiać więcej pieniędzy, chodzą na siłownię. Ale robią to wszystko nie dla siebie, ale po to, żeby zaimponować kobietom. Właśnie dlatego ponoszą porażkę. Ponieważ kobiety są zainteresowane mężczyznami, którzy rozwijają się dla siebie, a nie takimi, którzy zabiegają o sympatię innych. Jeśli mężczyzna podąża własną drogą, ma wizję, czerpie radość z tego, co robi. Kobiety to wyczuwają. Czują do niego naturalne przyciąganie. Ponieważ ten człowiek ich nie potrzebuje. Ma swoje własne cele, tworzy swój własny świat i nie ma dla niego znaczenia, czy kobieta pojawi się w jego życiu, czy nie. Taka postawa wysyła najsilniejszy sygnał do podświadomości kobiety. Prawdziwa atrakcyjność polega na życiu dla siebie, a nie na tym, aby zadowolić innych. Jeśli chcesz się zmienić, musisz to zrobić dla siebie, a nie dla innych. Tajemny nawyk cztery. Dominacja podświadomości męskiej, męska rama. W życiu istnieją dwa typy mężczyzn. Ci, którzy tworzą swój własny świat i starają się włączyć w świat innych. Kobiety są zainteresowane mężczyznami, którzy sami wyznaczają sobie granice, a nie tymi z tej drugiej grupy. Ponieważ posiadanie ramy jest najprostszym wskaźnikiem mocy. Relacja, interakcja czy środowisko społeczne. Wygrywa ten, kto ma odpowiednie ramy. Jeśli kobieta ciągle tobą manipuluje, kwestionuje twoje decyzje i zmusza cię do przestrzegania jej własnych zasad. Oznacza to, że nie masz kontroli. I pamiętaj, mężczyzna bez osobowości traci swoją atrakcyjność w podświadomości kobiety. Prawdziwe przyciąganie polega na tworzeniu własnego świata. Kobiety powinny być częścią twojego życia, a nie tylko dodatkiem do ich życia. Ty ustalasz zasady, ty wyznaczasz granice. Ponieważ mężczyzna, który ma wszystko pod kontrolą, zawsze jest atrakcyjny. Tajemny nawyk pięć. Radzenie sobie z samotnością jak cesarz. Wielu mężczyzn boi się samotności. Cisza im przeszkadza, chcą natychmiast zająć się czymś innym. Jednak prawdziwie silni mężczyźni postrzegają samotność jako zaletę, a nie wadę. Ponieważ człowiek, który potrafi być sam, jest prawdziwie wolny. Kobiety podświadomie zauważają, jak mężczyzna radzi sobie z samotnością.
Mężczyzna, który nie potrafi spędzać czasu sam ze sobą, który ciągle zabiega o czyjąś uwagę, który rozpada się, gdy zostaje sam. Wydaje się słaby. Ale człowiek, który żyje w zgodzie z samym sobą, który zachowuje swą siłę nawet w milczeniu, jest dla nich tajemniczy i atrakcyjny. Zamiast uciekać przed samotnością, naucz się sobie z nią radzić. Rozwijaj się, twórz, odkrywaj siebie. Pokaż, że nie potrzebujesz nikogo. Ponieważ mężczyzna, który potrafi być sam, jest bardziej pożądany przez innych. Pamiętaj, że cesarze czują się najlepiej w samotności, nie w tłumie. Tajemny nawyk numer sześć. Bycie prawdziwym mężczyzną, a nie idealnym kochankiem. Wielu mężczyzn uważa, że kobiety będą bardziej atrakcyjne, jeżeli będą robić to, czego oni chcą. Zawsze się nimi interesuje, mówi tak na wszystko, co mówią i nigdy nie wdaje się w kłótnie. Ale nie zdając sobie z tego sprawy, dewaluje siebie. Ponieważ kobiety chcą prawdziwego mężczyzny, a nie takiego, który podporządkowuje się wszystkiemu, co ona mówi. Jak widać, prawdziwa atrakcyjność nie polega tylko na wyglądzie i możliwościach finansowych. Kobiety podświadomie czują pociąg do mężczyzn silnych, zdeterminowanych i niezłomnych. Ci, którzy o tym nie wiedzą, będą latami uganiać się za złymi rzeczami, ale teraz jesteś tego świadomy. Gdy wprowadzisz te nawyki do swojego życia, rozwiniesz się nie tylko dla dobra kobiet, ale także dla własnej siły. Pamiętaj, że nie to jak postrzegają cię inni, ale to jak siebie budujesz. Jeśli chcesz otrzymywać więcej treści tego typu, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Ponieważ będę nadal dzielić się tutaj informacjami, które pozwolą ci wyjść poza codzienność.